Uwaga.
To był zakład. Spoko, ale to było
Pół minuty. Jeszcze pół minuty.
Jakiś japoński firma?
Absolutnie, europejski. Jeszcze europejskie.
Ale pancerze to się raczej
Co? To nie są pancerze, to są nowoczesne ochraniacze, żebyśmy sobie krzywdy nie zrobili.
Ja? Nie, no domyślam się, tylko właśnie takie jakieś skórzane czy tam skrzynki to właśnie Podtrzymaj.
W Europie używali. Podtrzymaj.
Tak? Bo ja myślałem, że metalowe albo kolczugi.
To jest walka bez uzbrojenia, tak zwana walka w koszulce. Czy chcemy teraz może zacząć od uzbrojenia? Dwie minuty.
Ale tępe.
Tępe, tępe.
Nie się nie zabije. Rozumiem, że ręki, ręki się nie liczy.
Nie, można złapać.
Krótkie miecze, krótkie miecze to też. Ale to...
Zmiana!
Tak to brzmi tak.
Nie, ale
Ja nie jestem pewny.
Biegać? Nie, biegać.
To ustala.
Tak, a to są szable. Ale one, znaczy one służyły do bijania, czy
Ta broń była bardziej popularna
A, rozumiem. To mieszczaństwo tego mogło...
Tak, tak,
Nie mogli.
Nie mogli.
Ja myślałem, że ja myślałem, że
A właśnie to, to jest ta idea że jak
Jak
No właśnie, według tego.
Nie liczą się umiejętności, tylko
Komuś mózg rozpalone, rozpalone żelazo, prawda? I nawet jakaś ideologia była taka, że jeżeli mówił prawdę, to miał
Zakończyć, bo... Dość! Dobra, słuchajcie, możemy zakończyć ten odcinek, ja będzie jutro. Dobrze. Mieliście Państwo okazję zaobserwować, walki nie są przesadnie delikatne. Większość z tych uderzeń, które dochodziły ciała, miały jak najbardziej moc unikania. Szczególnie te w głowę miały też moc uśmiercania. E, choć też niestety niekoniecznie. E, niestety z punktu widzenia trafiającego. E, jeśli chodzi o więcej, więcej technik, więcej słów na temat, e, pokażemy Państwu na kolejnych pokazach przez cały czas trwania awangardy. E, pojutrze zapraszamy też na wydarzenie historycznie i obecnie nazywane przez nas Fechtschule, które na polski teoretycznie tłumaczy się jako szkoła fechtunku. Natomiast to, co się tu będzie działo, to kilkunastu walczących, ubranych tak jak my dziś, z różnego rodzaju bronią, będzie walczyć jeden za drugim do pierwszego trafienia. Zakończy się to wyborem nie tyle najlepszego, co najlepiej ocenionego subiektywnie przez wszystkich walczących tutaj wojownika, który będzie oceniany nie tylko na podstawie tego, ile razy wygrał, ale, te, ale tego, jak bardzo jest honorowy, jak dobrze traktuje swojego przeciwnika, jak czysto walczy. Generalnie jest to najwyższe odznaczenie w tym momencie, jakie można, może uzyskać walczący w tego typu starcie. Dobrze, na dzisiaj dziękujemy w takim razie za... Aha, jeszcze jutro mamy warsztaty, jak się okazuje. E, o której? O trzynastej?
Dwunasta.
A, o dwunastej. Także zapraszamy gdzie?
Tutaj.
Tutaj.
Najprawdopodobniej będzie też
Najprawdopodobniej tutaj zapraszamy na warsztaty z pracy mieczem długim. E, zapewniamy Państwu oczywiście ograniczoną ilość, ale w miarę dużo e, symulatorów drewnianych mieczy.
budynku nie zrobimy. Skazany jest za niskie.
Także będzie można przyjść, można będzie popróbować oczywiście nie walki, ale nauki walki mieczem długim. Dobra. Na dzisiaj dziękujemy, do salutu.